Tarkov stał się pewnego rodzaju ewenementem na rynku gier, bo pomimo że wszyscy obrali sobie ten tytuł za obiekt żartów i drwin, to monopol na extraction shootery Battlestate Games, czyli twórców tej gry, trwa w najlepsze. Jednak jest szansa, żeby się to zmieniło wraz z debiutem, jak to ludzie nazywają, zabójcy Tarkova. A w dzisiejszym odcinku dostaliśmy oficjalne potwierdzenie daty premiery Kingdom Come Deliverance 2, która niezbytnio napawa nas optymizmem. Pojawia się coraz więcej doniesień o planach Microsoftu na dalsze podbijanie konsol PlayStation wraz ze swoimi ekskluzywnymi pozycjami. Autorzy Fallout London planują otwarcie własnego studia po ogromnym sukcesie przygotowanej przez nich modyfikacji, a na sam koniec Steam postanowił wprowadzić nowe zasady na swojej platformie, by pomóc graczom podejmować świadome decyzje. Twórcy Escape from Tarkov to doskonały przykład osób stosujących toksyczne i szkodliwe sztuczki w zależności od sytuacji. Ambitne plany i obietnice przeplatane całkiem solidnymi aktualizacjami mają na celu jedynie chwilowe wzbudzenie nadziei wśród fanów na poprawę stanu gry. Te nadzieje szybko gasną, gdy pojawia się kolejna absurdalna decyzja ze strony twórców lub błędy w grze, które często psują całą rozgrywkę, a nie są naprawiane przez dłuższy czas. I tak zabawa właściwie trwa od początku zamkniętej bety w 2017 roku i niestety nic nie wskazywało na to, że sytuacja się może zmienić. Aż do teraz. 13 sierpnia zadebiutował realny rywal dla Tarkova, Arena Breakout Infinite. Choć nie jest to całkowicie nowa gra na rynku, ponieważ wcześniej już istniała na urządzeniach mobilnych, to można uznać tę premierę jako osobny debiut, gdyż sporo różni się od swojego oryginału. Gracze oczywiście mieli spore nadzieje co do Areny, zwłaszcza że wielu z nich zmęczył monopol Battlestate Games i ich słabo rozwijanej gry. W dniu premiery duża część społeczności rzuciła się po prostu, aby przetestować alternatywę dla Tarkova i jak szybko się okazało, gra rzeczywiście stanowi konkurencję. Sam podjąłem się misji wypróbowania tego tytułu, by sprawdzić, czy rzeczywiście jest warta uwagi. I szczerze powiedzieć, że na początku byłem w niebo wzięty, to trochę za mało. W porównaniu do Tarkova gra naprawdę działała. Nie musiałem czekać 10 minut w kolejce, często wystarczało zaledwie 10, ale sekund. Rozgrywka była płynna, a aspekty, które irytowały mnie niesamowicie w EFT, tutaj były zrealizowane po prostu tak, jak powinny. No i wszystko byłoby perfekcyjnie, ale co dobre, szybko się kończy. Miałem wrażenie, że arena jest po prostu zbyt idealna, żeby była prawdziwa. I niestety to przeczucie okazało się słuszne. Choć gra była fundamentalnie kompletna, jedna funkcja całkowicie odrzuca i spotkała się z ogromną krytyką. Aferę wywołała możliwość zakupu wirtualnej waluty za prawdziwe pieniądze, co pozwala na nabycie uzbrojenia w sklepie i to nie byle jakiego, bo najlepsze bronie i pancerze są dostępne od ręki. Szybko okazało się, że gra stała się typowym przykładem modelu pay to win.
Co gorsza, sytuację pogorsza fakt, że sami twórcy obiecywali i reklamowali swój produkt jako wolny od tego typu praktyk, zapewniając o tym nawet na platformach takich jak Reddit. Twórcy mimo fali krytyki nie odcinają się od negatywnych opinii, są świadomi, że społeczność odrzuca taką formę mikrotransakcji i proszą o jak największy feedback na swoim profilu na Twitterze. Czy to coś zmieni? Nie wiadomo, ale na razie zabójca Tarkova de facto zabił sam siebie. Od kwietniowej zapowiedzi Kingdom Come Deliverance 2 czekaliśmy z niecierpliwością na oficjalną datę premiery gry od Warhorse Studios. Początkowo produkcja miała zadebiutować w 2024 roku. Jak zapewne zauważyliście, użyłem słowa miała, ponieważ niestety scenariusz, w którym Kingdom Come 2 ukaże się jeszcze w tym roku, okazał się nierealny. W ostatnich tygodniach pojawiały się różne doniesienia i plotki sugerujące możliwe opóźnienie premiery. Wskazywano również, że twórcy mogli popełnić mały błąd, zapowiadając grę tak wcześnie. Spekulacje przybrały na sile, gdy na stronie Best Buy w sekcji poświęconej tej produkcji pojawiła się informacja o dokładnej dacie premiery 11 lutego 2025 roku. Oczywiście taka wiadomość nie mogła przejść bez echa wśród fanów, zwłaszcza że nie została formalnie potwierdzona przez twórców. W związku z tym, że wiele osób zaczęło wątpić w autentyczność tej informacji, Warhorse Studios postanowiło rozwiać wszelkie wątpliwości i w oficjalnym poście na Twitterze potwierdziło, że 11 lutego 2025 to rzeczywiście data premiery Kingdom Come Deliverance 2. Dodatkowo przypomnieli, że studio będzie obecne na tegorocznym Gamescomie, gdzie planują zaprezentować ponad 20-minutowy fragment rozgrywki oraz ujawnić edycję kolekcjonerską gry. Choć premiera została przesunięta, można oczywiście oczekiwać, że studio wykorzysta ten czas na dopracowanie szczegółów, a to mimo wszystko napawa nas optymizmem. Microsoft już udowodnił, że ich nowa polityka związana z udostępnianiem ekskluzywnych gier na konsole swoich de facto rywali przynosi spore korzyści. Sea of Thieves, które jako pierwsze zadebiutowało na PlayStation po premierze na Xboxie, szybko stało się bestsellerem na konsoli Sony, więc nic też dziwnego, że pojawiają się doniesienia o planach wydania kolejnych tytułów z Xboxa właśnie na PlayStation. Tym razem sytuacja wydaje się dosyć poważna, o czym informują czołowi insiderzy i leakerzy. Tom Henderson, renomowana postać w świecie doniesień o grach, napisał na Twitterze: jesteśmy w drugiej rundzie przygotowań Xboxa do wydania portów na PlayStation, więc spodziewam się, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy pojawią się nowe plotki na temat każdej gry. Te informacje zbiegają się z doniesieniami, na które zareagował Tom Warren, kolejny zaufany informator uznawany za drugiego po Hendersonie pod względem wiarygodności. Mianowicie Warren odpowiedział na wpis jeszcze jednego z insiderów, który zasugerował, że już w przyszłym tygodniu można się spodziewać Dużej premiery gry Xboxa na PlayStation. Warren odpowiedział, zamieszczając na swoim Twitterze wymownego gifa, sugerując, że nie może powiedzieć zbyt wiele, bo naraziłby się na kłopoty. Według niektórych doniesień tą grą miałaby być Forza Horizon 5. Na takie informacje znowu zareagował Tom Warren, odpowiadając enigmatycznie na wpis pod jego postem jednego z użytkowników z gifem z Forzy, wstawiając w odpowiedzi własnego gifa z napisem Nope, co sugeruje, że nie chodzi tutaj o Forzę 5. Takie samo zdanie podziela Jez Corden, dziennikarz serwisu Windows Central i kolejny wiarygodny informator. Mimo to jeszcze jeden insider o pseudonimie Ecstasis uważa, że jeżeli w przyszłym tygodniu okaże się, że chodzi o inną grę, to i tak Forza Horizon 5 w pewnym momencie trafi na PlayStation. Nie da się ukryć, że cała ta sprawa wydaje się obecnie dość zawiła, ale skoro praktycznie większość społeczności insiderów jest w nią zaangażowana, to coś rzeczywiście się szykuje. Fallout London to jedno z największych fanowskich DLC-ków chyba do jakiejkolwiek gry. Team Fallout, odpowiedzialny właśnie za tą całą modyfikację, może się cieszyć ogromnym sukcesem, gdyż Fallout London jest najchętniej i najszybciej odbieraną grą wszechczasów na platformie GOG. W ostatnim wywiadzie z BBC jeden z członków tego zespołu, Dean Carter, zdradził, że do końca roku planują oni wydawać aktualizacje do swojej modyfikacji, w tym także przywrócić niektóre wycięte materiały, które ostatecznie nie znalazły się w tej wersji modyfikacji na premierę, i zaznaczył, iż planują oni założyć pełnoprawne studio deweloperskie i pracować nad swoimi własnymi projektami. Na sam koniec został nam temat Steama i tego, jak Valve poniekąd pomaga użytkownikom tej platformy. We wrześniu mają zostać wprowadzone zmiany, które to znacznie mają ułatwić korzystanie ze sklepu i podejmowanie świadomych decyzji przez użytkowników. Mimo że same zasady są skierowane do deweloperów, to jednak my jako gracze mamy na tym skorzystać. Mianowicie rozchodzi się o to, że od września na Steamie na deweloperach wymuszone jest tworzenie opisów, które bezpośrednio odnoszą się do konkretnej gry. Dzięki czemu w opisie nie będą mogły znaleźć się jakieś zbędne informacje niezwiązane z danym tytułem. Po zmianach deweloperzy nie będą mogli umieszczać żadnych linków do innych stron w opisie swoich gier, żadnych osadzonych obrazów naśladujących interfejs sklepu lub przyciski Steam, ani żadnych obrazów, linków czy widgetów prowadzących do innych gier na Steamie. Z opisów mają zniknąć wszystkie linki i grafiki służące do reklamy zewnętrznych stron i profili społecznościowych. Jak podkreśla Valve, strona gry na platformie Steam nie jest miejscem do reklamowania innych produktów jakiegoś dewelopera i nie powinna wprowadzać nikogo w błąd. To na tyle, na razie, cześć i pa!